W Carson City spędziliśmy jeszcze kilka chwil. Samo w sobie to miasteczko nie reprezentuje niczego specjalnego. sześćdziesiąt tysięcy ludzi. Jest stolicą stanu, ale sprawia wrażenie takiego Żyrardowa. Nie wiem, czy byliście kiedykolwiek w Żyrardowie, ale to jest podobne bardzo do Żyrardowa, gdyby Żyrardów było na pustyni. Ale ma kilka fajnych rzeczy. Wizyta w sklepie kowbojskim całkiem udana. Wreszcie mam coś na łeb. <laughs> Dobra, idziemy na złom. Idziemy na złom, bo jest podobno Fiat sto dwa cztery do oszabrowania. Wbiliśmy właśnie na pick and pull.
Great Project Car.
<laughs> Great Project Car, okej. Byliśmy na pick and pull, to jest taki złom, w którym płacisz za wejście trzy dolce. Szukasz sobie auta i wymontowujesz z niego co chcesz. Zobaczyliśmy, że tu gdzieś powinien być Fiat sto dwa cztery. Więc, o, jest El Camino. Więc mamy zamiar ukraść wszystko, co pasuje do Poloneza z tego Fiata.
No, więc można wejść, jeszcze jestem przygotowany na yy, kobyłkach.
Ta, są na kobyłka, możesz się pod nie wczołgać.
Trzaskowski. To w sumie Unia zabrania takich rzeczy.
A co, co Trzaskowski ma? No właśnie, bo u nas musi być legalna rozbiórka, nie możesz sobie sam rozbierać.
Po prostu obwiniam Trzaskowskiego.
Kurwa, jaką ja mam ciężką tą jebaną skrzynkę.
Wiesz, że możesz mi to na kółkach położyć?
Tak? O, w sumie. Kurwa, wiesz co, nie użyłem mózgu, wybacz. Bądź, bądź teraz tragarzem. Będziemy przechodzić z tragarzami. Dobra, w następnej alejce powinien być Fiat sto dwa cztery. O, jest!
No wyżej, no chuj, no przejdę się po baterię jeszcze.
Ciekawe, jak bardzo rozszabrowany już jest. Bo wjechał w czerwcu. Ty, to jest zacisk do Poloneza. No ja cię nie, ja nie pierdolę, to jest zacisk do Poloneza, ten sam system hamulcowy. Szkoda, że wnętrze jest takie rozpierdolone. Jaki typ aparatu zapłonowego. A, zardzewiałe gówno. Kurwa, ale ktoś już był przed nami i zapierdolił chyba wszystkie przełączniki, wiesz?
No, no, no i tak weźmiemy co się da.
Klosze, znaczek Fiata, kurwa.
Ten jest fajny, ten rufrak. Znaczy ten, ciekawe ile kosztuje.
O, korbka nierozjebana. Czy Bogiem a prawdą te zaciski można by rozszabrować, bo to się, jak nie są super zapieczone, to to jest chwila, moment. Dobra, tu nic ciekawego już nie zostało. Kurwa, to jest silnik dwa zero D O H C. Dawaj tę maskę.
Trzyma
To do tego części kurwa kosztują pieniądze. No tak, gaźnik już jest zajebany, nie jestem zdziwiony.
Pojęcie.
E, mam coś, co dla nas może być plug and play na część zamienną.
Worek.
Worek na mocz, zobacz.
Albo ten. Spryskiwaczek wody. Znaczy wiem, że z fiatu. No worek na mocz to...
Możemy wziąć, no patrzę tylko, co pasuje.
To jest tam, wiem, coś, coś gdzieś tam.
Ta. Jest chyba nawet nie pęknięty.
Kurwa, jaki
Pytanie, co z pompką. Zobaczmy jak korek. E! A nie, bo mamy inny typ chłodnicy. Ale ta chłodnica, to jest oryginał. To jakbym miał w co to pakować, to można by to za... Ona jest plug and play do Poloneza ogólnie. Gdybyśmy mieli oryginalną, bo mamy lepszą.
Przełączniki masz takie same, tylko są podpisane wipe wash.
A, są przełączniki?
Tak, znaczy te.
A, pająk.
Pająk.
Można by ten przełącznik też zapierdolić, bo to jest... A nie, to jest potencjometr.
Kurwa, światełka są ładne, breaki ten nawet.
To chuj.
Nie wiem, do domu sobie wziąć i podświetlić, ja lubię takie rzeczy.
Nie, no to chyba bez sensu akurat. Co tu jeszcze jest fajnego? O! Kurwa skrzynka, jest przekaźnik, co prawda starego typu.
Kurwa, to było jakieś...
O, i poklejony jakiś kurwa gówno. Kurwa.
Te. Mógłbyś zamontować zamiast tego, co ci działa.
A. To można by odpierdolić w sumie.
Ja właśnie chciałem też po
<laughs>
Nie wiem, kurwa, jakiś...
Jakie zajebiste szabrowanie w ogóle.
No, kurwa.
Ja bym ten przekaźnik spróbował stąd wyrwać. Tylko jak on jest montowany? Dobra, dziesiątka. Ta, ale wszystkie przełączniki już ktoś zapierdolił, takie co były zwykłe. Niestety.
No, coś dla siebie. I mi pochłonę, kurwa.
Patrz, co możemy sobie wziąć.
Ja pierdolę. Kurwa. Ja bym to ładował. Nie wiem gdzie jeszcze.
Bez...
Poloneza.
No co, nożyk i... Kiera jest też niczego sobie. Znaczy zardzewiała.
Ale w stanie...
O, popielniczka stan, kurwa, wrak. Ładniejsza rączka ręcznego poza wykończeniem. Co to kurwa jeszcze jest? Ty! Nie. To jest coś, to jest w ogóle jakiś inny Fiat. Czekaj, przecież by można było postawić to GoPro, żeby ono nas łapało. Jak szabrujemy. Nie. Ty, dywaniki są.
O kurwa.
I to są fiatowskie, to one mogą pasować nawet, o ile to są fiatowskie.
A jest oryginalny?
To jest S O A, Passenger. Nie, to z Outbacka jest chyba. Tu jest coś. Ty, pa jaka zajebista klamra pasa. Znaczy zniszczona życiem, ale...
Ale do wyczyszczenia, czy nie? Ej.
No, tylko nie jest nam do niczego potrzebna. Ale jest bardzo ładna. Szkoda, że ktoś szybę w tym wyjebał. W ogóle to nie jest bardzo zgniły Fiat. Ciekawe, czemu on na złom poszedł. O, tu stoi, ale przednie zaciski chyba mogę wyszabrować. Dystans do Poloneza.
Tu jest przełącznik, wygląda jak działa.
Oka.
Na trzy kropki.
Zajebiście.
I obudówkę też.
Ta, fiatowski przełącznik. No dobrze, że kupiłem w sumie dżinsy, bo właśnie sobie ujebałem. Dzień jak co dzień gdzieś w Carson City w Nevadzie. Dwóch Polaków szabruje Fiata sto dwadzieścia cztery. Tu pająk, tu zaciski, osprzęt do zacisków, jakieś pierdolety. Ale mnie boli tyłek po prostu, tu jest silnik dwa zero. Tyle pieniędzy w Polszy. Dobra, szabrowanie Fiata sto dwa cztery można uznać za zakończone sukcesem. Mamy komplet zacisków przód, które nawet się cofają. Ten koryk od wlewu paliwa jest akurat zbędny chyba. Mamy pająk kierownicy, mnóstwo jakichś pierdoletów. Nie ma źle, ładne fele miał. Tam jedną, ale nie mamy miejsca. Skończyłem właśnie. Wytarłem sobie rękę w płynie hamulcowym w mordę. A ty, widzę, pozyskałeś nam dywaniki. Tutaj do Fiata można przyłożyć, to jest podobne. Te przednie mają szansę się nadać. Tylne mogą być faktycznie przyduże. No tak, one, one wyglądają, jakby miały pasować. Więc przednie można wziąć na luzie.
No, to ja ci te.
No ja wymontowałem tylne zaciski, bo są zajebiste, kurwa. Bierzesz wóz na złomie, działa ręcznie. To się nie zdarza w tym systemie hamulcowym w Polsce nigdy. No ja jestem w szoku, no wziąłem tego sztrucla, pobawiłem się ręcznym, ręczny działa. Kolejne piękne znalezisko złomowe. E trzy Przyjaciel w cabrio, proszę Państwa. Ale nie ma radia, bo aktualnie oszabrowaliśmy już Fiata sto dwa cztery. Teraz szukamy radyjka jakiegoś i dywaników. Mmm. Akordzik Boży. Zobaczmy, czy ma radyjko. O, panie kolego, chyba mam. Chyba mam zwycięzcę w akordzie.
Ja mam ogólnie...
Ja się nie wiem, jak się to wyjmuje, ale to ma szansę działać.
No, kurwa.
Jest zajebiste.
Ładne. O, ty, a ja miałem jeszcze uchwyty do daszków znaleźć, albo cały daszek sobie wziąć.
Tylko że no zdejmuje mi się na razie panel, a nie wiem, jak wyjąć całe radio. Pewnie tutaj z blokadek je trzeba jakoś.
Tak wygląda. Tu są takie za, za ten, blokadki, jakbyś sztućcami podważył.
Tu jest na przykład nieoryginalny J V C, ale na C D-ki.
Zaraz.
A faktycznie Nissan Leaf. Jest i on. Słuchajcie, jest też bieda Sedes. Skóra, fura i komura. A jakby z niego zajebać? O ku... Becker Grand Prix. To trzeba zajebać. O, kolejny. A to już W dwieście dziesięć. Już rozkradzione. Cholipka, takie rzeczy na złomie. To się nie spodziewałem. Kadiego. To kurwa w niezłym stanie. Ciekawe, czemu on jest na złomie. Radyjko jeszcze jest. Pasy, wszystko, kurwa. Jeszcze w niezłym stanie. Dobra, tutaj za duże to radio. Standard amerykański. Cutlass. A K A Kutas. Też podwójne radyjko nie podejdzie, ale zajebiste czerwone wnętrze. Cudowne. Mateusz mi gdzieś zaginął, a ja tu znalazłem Beckera Europę. To jest absolutnie cudowne znalezisko Mateusza w postaci radia, które nie pasuje nam, ale jest kurwa piękne. Zaraz wpiszę w Google, jak wyjąć radio w Mercedes W sto dwadzieścia cztery. Ale jebie dote, kurwa dotem.
Także w Ameryce dwóch typów szabrowało Fiata sto dwadzieścia cztery, wyniosło zestaw zacisków, zestaw hamulców do Poloneza i jeszcze masę innych pierdół, typu tam jakieś dywaniki, jakieś dodateczki, śrubeczki, przełączniczki. A swoją drogą szybko opowiem wam o tych pick and pull. No to są takie złomy, jakie były kiedyś u nas, czyli wchodzisz, wykręcasz co chcesz, ludzie tam wykręcają całe silniki, płacisz tylko na wyjściu, dziękuję, zrobione. Nie ma, że musi to rozbierać ktoś, kto ma licencję. Natomiast z Carson ruszyliśmy już do północnej Kalifornii.